Dobra, witam was na live. Mam nadzieję, że wszystko działa. Sprawdzę sobie jeszcze. O. Czekajcie, bo... O, publiczny jest, ale jeszcze jest publiczny, mi się wydaje. Czekajcie jeszcze, żeby po, poogarniam parę rzeczy. Ogarniam parę rzeczy. Więc czekajcie chwileczkę, tak sekunda naprawdę, nie? Chcę, żeby to ten live był najlepszym live'em, nie? Może nie najdłuższym, ale żeby był jak najbardziej ogarnięty, nie? Siema Koks. No, więc odpalę w podgląd. Dobrze napisałem I P. Kurde, źle napisałem I P. Opis. Czekajcie, jeszcze to zmienię. A nie, tutaj nie ma I P, to jest tylko nazwa, więc w sumie jest dobrze. I P, tak macie tu w sumie podane. Dobra. Dobra, już tutaj odpalam podgląd. Dwie osoby są na live'ie. Witam.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot, they say she's too cold.
Dobra. Może nagram, chce, byście chcieli odcinek z tego serwera? Bo nie? Wiem, że dopiero zaczynam, ale od razu na zieloną skrzynkę lecę. Aha, już mi zabrali. No ale... To... O, fioletowa skrzy... skrzynka. Najlepsza skrzynka. No, co to było? Słyszałem takie plum.
No co jest? Ja też tak chcę. Dobra, sk- skoczę na niego. Dobra, dostał, dostaję. Ma mało. Dobra, ja, wysypał się. Pół się wysypał. Nie. No, nie! No, w sumie to są tylko moi przeciwnicy. Oj! No ej, to było już sas. O Jezu, jak się wystraszyłem, nie? Ja muszę sobie przyciszyć te dźwięki, nie? Z tymi dźwiękami to ja zawału dostanę. Czekajcie, z... szybko zmienię jeszcze ten... Kropka. Dobra, już ogarnąłem. Żebyście mieli I P. Widzę tam każdego na live'ie. No tu była ta skrzyneczka. Niebieska. Aha. Green. Aha. Table. To jest. Kurde. Tu ktoś się klepie. Wolę sobie lewitację zostawić na później.
Oj! Nie. No, no, dobra, lewitacja. Oj! Czekajcie jeszcze. Jak się skończy arenka, to wyślę to jest, to jeszcze to dam. Dobra, już. Siema, Brzezinio. Dobra, kolejna arena. Nice. Zaraz pewnie zmienię tryb, ale ten serwer naprawdę się spoko wydaje, nie? Jest naprawdę zajebisty, udało mi się wejść w końcu. Zapomniałem w ogóle, że, e, próbow- że się logowałem i że na dołączenie na ten serwer, nie? Moje, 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 moje scaffoldingi. Szybko spodenki sobie zmieniałem. A to ja nie wziąłem scaffoldingów. Kurde, oni już tam są, nie? Lipa. A nie wziąłem scaffoldingów, nie? O! Nie, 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 bo zostawcie mnie. Ale aimik. Lag.
O! Zmniejsza się border. Oni mają lewitację, nie? Oj, healing. Oj, we dwójka. No to tak nie fajnie, nie? Nie no. Kurde, tak trochę lipa, że umarło mi się. Nie, tak troszeczkę. Game. O, mamy drugie miejsce, zajebiście, nie? Du, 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 du. Du, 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 du. Ale starałem się, nie? Starałem się, nie? Let's go! No właśnie, let's go! Dobra. Jest tu jakaś dobra skrzynka w pobliżu? Zielona tu jest. Trochę chyba z tą całą strategię co inni. Czyli tu, tu, no to i tak, no. O, dwie osoby, witam was serdecznie. Pierwszy raz gram na tym serwerze. Bo dopiero dzisiaj sobie przypomniałem, że się logowałem do tego serwera.
No nie, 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 nie. Dobra, teraz znów tu i... Nie bądź pierwszy. Dobra, mam kabeby. No aha! W tej skrzynce kabeby same, no to tak trochę mi przykro, no. Tutaj od razu już lecę na górę. I biorę najlepszą skrzyneczkę. Tak. Tak, tak. Już jestem dobrze uzbrojony. Nie! To jak jestem głupi, nie? Naprawdę te dźwięki plum są piękne. Na dole tu była skrzynka niebieska gdzieś chyba mi się... Green też nie jest źle. Tu, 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 tu. Czy oni odbierali tą... Oho. Tutaj nie brali. No tutaj szybko pójdę na tą wysepkę. Okej, fajnie. Śnieżki. Creeperek, nice. O Jezu, bym... Już bym się zestresował, nie? Choć mam lewitację. Ale już bym się trochę zesrał. Aha. Dobra. Mm, zależy jaką, nie? Byś musiał mi na Discordzie na pewno powiedzieć bardziej dokładniej. Aha. Od... Nie! Zdechłem. Oczywiście, czy ty nagrasz po serwera się coś tam, nie wiem, jakieś budżet, czy coś podobnego. Chciałbym? Nie wiem, bym musiał ocenić serwer, nie? Ale bym mógł.
Ty, wy, wy pod... Dobra. Po live'ie możecie się do mnie pod najnowszym postem na społeczności napiszecie, bo na razie robię live'a, nie? Ja tam, ja tam podam po live'ie Discorda. Pod najnowszym postem, nie? Czy oni serio nie poszli na tą strategię, co ja? Tutaj szybko na górę już lecę. Po fioletową skrzynę. Knockback. Fajnie. Szybko spodenki przebieram. Strzała plus strzała, no. Ten miecz może być mocny, nie? Uważaj na siebie, nie? Dobra. No buduj się, chłopie. Tu są jakieś skrzynki. Lecę na różowego, nie? Oho. Dobra, dobra. Dos... O kurde!
O, kolejna runda. Ale tam.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a
Ale co tu, chłopcy? One, czy tu jest, czy tu są te skrzynki? Lewitacja, no. Oj! Lewitacja! No, ale plecy walą zrobił chłop mi. Nie? Tu, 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 tu. Gdzie mamy tu skrzynkę? Okej. Pewnie w tym budynku są jeszcze jakieś. Ale to ja się zabuduję, bo ja chcę zwiedzić ten budynek, nie? A, albo na dach sobie pójdę. No i zajebiście spadłem, nie?
For me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes are diamonds, keep me up. Never thought that it
Tu, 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 tu.
point in trusting anyone.
Dobra, skrzynkę musimy tu wziąć szybko. No nie! Dobra, wziąłem, wziąłem, wziąłem wszystko, no. No i S. E, mnie tak przycięło. Masz, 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 masz. Bierzcie, bierzcie, bierzcie. Oj, oj, oj. No oho! O, oj, oj, oj. Nie, nie, nie. Oj. Oho, oho. Ej, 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 ej. No. To bez muzyki będzie chyba lepiej moim zdaniem, nie? Będzie lepiej słychać dźwięki serwerowe. A tutaj ma naprawdę, moim zdaniem to jest najlepszy serwer, nie? E, tylko, że trzeba długo czekać, żeby ci w ogóle... Żeby w ogóle się dostać na ten serwer, nie? Ja chyba jakoś w listopadzie się logowałem i dopiero jak pierwszego grudnia dostałem i w ogóle o tym zapomniałem, nie? Myślałem, że już nigdy nie wejdę na ten serwer. Dzisiaj sobie przegra- przeglądam maila, nie? I takie patrzę, że no mam tam od M C, M C T Island i musiałem tylko podać nick. Oha, znów ta skrzyneczka tutaj. Dobra, każdy sobie bierze swoją, swoją porcję jedną. Ja teraz lecę tam. Niebieska skrzyneczka. Biorę się scaffoldingi. Mogę się tu trochę chodzić, bo tu nie... No właśnie. Już kogoś słyszę.
Tak trochę się boję. Ja się... No i już mówiłem. Mówiłem, że się boję, nie? Z której mnie strzelają? Pójdźmy sobie tą stronę. Mm. Co tu jest? Lepszy mieczyk, zajebiście. Ale dominujemy tutaj tą. Ile tutaj naszych? Dobra. Czerwony! Czerwony poza... Oha! Kabeb. Dobra. Kobłęb. Będziemy chłopa w kabłeba. Już mu pomagam. No, oj. No. Kurczaczek. Teraz czekamy. Dobra, zmienię sobie, sobie może tryb, no. Zmienię sobie tryb. Wejdźmy tu. Znaczy... Tu, tu nawigator. I Sky Battle Box. W sumie wejdźmy w Battle Box, no nie? Ja, ja, ja w ten tryb w ogóle nie grałem, tak mogę powiedzieć, nie? Okej. Nara. No w sumie włączę muzykę, bo tak cicho teraz. No, teraz od razu moim zdaniem lepiej, nie? O! Gierka się zaczyna. Co jest? Cho- y ja bym chciał to... Nie wiem. Okej, dobra. To to wezmę, no. To nie jest najlepsze, co ten mogłem, ale tu się jakoś zdobywa itemy, nie? A no, to się to, to, to się ma jednak coś, nie? Regeneracja i Spark Speed, okej. Czy tu nie ma skrzynek? Czy tu jest klepa tylko? To jest tylko klepa, okej. To moja drużyna? Tak, to moja.
Da się, mogę tu budować? Nie. Czemu ja nie mogę budować? Czy mogę w ogóle tu? Mogę. Chyba coś. Czy nie za bardzo. Oj! Co? Jak się w to gra? Nie wiem. Aha, okej. Ale nie chcę znaczyć. Lobby. Teraz w sumie zaraz znów zagrajmy w Battle Boxa, bo no, nie wiedziałem, o co chodzi. Tutaj muszę od razu wybierać kit, żeby nie być y, ostatni, żeby mieć jak najlepszy kit, który, który będzie zajebisty, nie? A nie, że mnie mają na jednego strzała, no. Pierwszy raz mówię, tak, tak jak mówię, pierwszy raz gram na tym serwerze w ogóle, więc mogę lamić troszeczkę. Tutaj trzeba szybko. Dobra, biorę tego. No, wezmę to. Zdecydowanie, nie? A w sumie jak nikt nie ogląda live'a, to ja kończę, nie?